Siemano. Tutaj Kamik, dajcie łapę i suba. Pozdrawiam moją panią z matematyki, która niestety odchodzi na emeryturę. Lecimy. Pamiętajcie, że matematyka to królowa.
M T C B.
Królowa nauk, matematyka. Każdy codziennie z nią się spotyka. Dodaje, odejmuje, mnoży i dzieli. W sklepie, w markecie i w publicznej toalecie. W sklepie, w markecie i w publicznej toalecie. W sklepie, w markecie i w publicznej toalecie.
M T C B.
Jest na co dzień w życiu we wszystkich dziedzinach. Jakby nie ta mata, to nas dzisiaj nie ma. Wiedział o tym Einstein, wiedział o tym Kepler. Pitagoras na trójkątach wyszedł z nich najlepiej. Prrrr. Pitagoras na trójkątach wyszedł z nich najlepiej. Pitagoras na trójkątach wyszedł z nich najlepiej. Bo Pitagorasa zna dziś każda klasa. Bo Pitagorasa zna dziś każda klasa, bo Pitagorasa zna dziś każda klasa. Moja klasa średnio zna matematykę, ale się nauczy, stawiam na to dychę. Pani nas nauczy, dycha pewnie wpadnie. Całą matę dzięki pani Joli poznamy dokładnie. Całą matę dzięki pani Joli poznamy dokładnie. Całą matę dzięki pani Joli poznamy dokładnie.
M T C B.
Królowa to nauk, jak wcześniej śpiewałem. Bez matematyki zerem by zostałem. Bez matematyki zerem by zostałem. Zerem by zostałem. Bez matematyki zerem by zostałem.
M T C B.
Pozdrawiam moją panią z matematyki, która niestety odchodzi na emeryturę. No i co? Siema!
M T C B.
Jak jeszcze tu jesteś, to zostaw suba, bo wbijamy sto subów do końca wakacji. Siema.